Cześć, z tej strony Ewa Lipniewska i jestem fizjoterapeutką uroginekologiczną. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o tym, dla jakiej grupy pacjentów jest fizjoterapia uroginekologiczna. Jako że będę mówić bardziej z perspektywy mojej własnej praktyki gabinetowej, to na początku chciałabym tak ogólnie powiedzieć, że do fizjoterapeutów najczęściej przychodzimy z różnymi problemami, czy to bólowymi, czy funkcjonalnymi, ze strony narządu ruchu. I tutaj tak naprawdę możemy pomóc bardzo, bardzo szeroko, bardzo wieloaspektowo. Natomiast tak jak z samochodem, kiedy oddajemy go do warsztatu, staramy się, aby to nie był pierwszy, lepszy warsztat samochodowy, tylko szukamy kogoś, kto specjalizuje się w danym problemie, w tym, co akurat potrzebujemy w naszym samochodzie naprawić. Podobnie jest z naszym ciałem. Staramy się oddać nasze ciało w ręce osoby, która kwalifikuje się w jakichś problemach, które akurat nas dotyczą. Dlatego możecie spotkać na swojej drodze fizjoterapeutów specjalizujących się na przykład w ortopedii, neurologii, pediatrii. A jak to jest z tą uroginekologią? Uroginekologiczne działania fizjoterapii mogą dotyczyć zarówno dzieci, jak i osób dorosłych. No i tutaj osoby dorosłe warto by było podzielić na kobiety i mężczyzn. Jeśli potrzebujecie pomocy, zawsze upewnijcie się, czy dany terapeuta akurat pracuje z tą grupą pacjentów, do których sami siebie zaliczacie. A jak to jest u mnie, jeśli chodzi o tą codzienną praktykę gabinetową? Możemy tutaj zacząć od najmłodszych pacjentów, czyli od dzieciaków. Nie musi to być od razu terapia, może to być też szeroko rozumiana profilaktyka, czyli pomoc w zdobywaniu nowych umiejętności, tak zwanego treningu czystości. Ale akurat słowo trening mi tutaj nie do końca odpowiada. Nazwałabym to raczej pomocą w budowaniu prawidłowych wzorców, prawidłowych nawyków. I oczywiście wszyscy chyba się zgodzimy z tym, że tutaj pracę trzeba zacząć od rodziców, czyli od szerzenia wiedzy, uzasadniania, dlaczego pewne postępowania wdrażane powinny być w odpowiednim wieku dziecka, w odpowiedniej kolejności i kiedy dziecko wykazuje taką gotowość. Więc tutaj będzie miejsce właśnie na profilaktykę, czyli zapobieganie zaburzeniom. Myślę, że jest to taka część działań fizjoterapeutycznych, ale też edukacyjnych, do których bardzo, bardzo ważne by było, aby przyłożyć dużą wagę w przyszłości.
Kolejna grupa pacjentów to są osoby wchodzące w okres dojrzałości. I tutaj mówiąc o kobietach, miałabym na myśli edukację młodych kobiet czy też dziewcząt na temat funkcjonowania takiego fizjologicznego naszego ciała, aby wiedziały, które zmiany są ok dla nas, które nie powinny budzić absolutnie żadnych obaw, a raczej naszą akceptację, zrozumienie, a z którymi problemami, które ewentualnie mogłyby się pojawiać w oparciu o kolejne lata życia, można by było zgłosić się do lekarza, aby je skonsultować. Nie o to chodzi, aby szerzyć strach, ale właśnie dać wiedzę, bo wiedza może pewien strach, pewne obawy minimalizować. Więc tutaj znowu jest miejsce na profilaktykę, na to, aby akceptować zmiany, odpowiadać na to, co się dzieje z naszym ciałem i reagować, aby nie dopuścić do powstawania jakichś niepotrzebnych napięć czy wręcz zaburzeń. Ale kiedy już się coś zadzieje, to możemy pomóc w problemach takich jak na przykład bolesne miesiączkowanie, bolesne współżycie płciowe, różnego rodzaju problemy bólowe, które być może już zostały zdiagnozowane jako na przykład wulwodynia, jako endometrioza. Tutaj naprawdę działania fizjoterapeutyczne ukierunkowane stricte na potrzeby danej jednostki mogą być bardzo skuteczne i warto pamiętać, że są one dość istotnym czynnikiem takiego ogólnego procesu leczniczego. Kolejna grupa pacjentek to są kobiety, które starają się o zajście w ciążę albo planują w najbliższym czasie, czyli takie wspomaganie poczęcia. Tutaj mogą również działania fizjoterapeutyczne pomóc, aby przygotować nasze ciało na zmiany, które w okresie ciąży nastąpią, ale też aby pozbyć się pewnych restrykcji tkankowych, poprawić ruchomość, elastyczność naszego ciała, ale też świadomość, czyli taką i kontrolę, ale i odpuszczanie napięć, które pojawiają się również w obrębie mięśni dna miednicy. Dlatego, że jak już kobieta będzie w ciąży, moim zdaniem nie jest to czas wówczas na bicie rekordów i fajnie by było już wchodząc w stan ciąży pewną wiedzę i pewną praktykę, jeśli chodzi zwłaszcza o pracę mięśni dna miednicy, już mieć. No i później grupa pacjentek, które są w ciąży i mogą to być panie, które również zgłaszają się stricte profilaktycznie, czyli w ramach przygotowania na przykład do porodu, w ramach przygotowania do tego, z czym przyjdzie im się mierzyć w okresie połogu. Dobrze jest wiedzieć, co można zrobić, aby sobie pomóc, albo czego nie robić, aby sobie nie szkodzić. Mogą to być też panie, które już mierzą się z pewnym bólem, który pojawił się w ciąży, który jest dla nich nowością, a nie ma po co z tym bólem przez całą ciążę funkcjonować, tylko warto jest zgłosić się po pomoc skuteczną i tę pomoc uzyskać. Kolejny czas to panie po porodzie, czyli tutaj mamy na myśli powrót do formy ciała, ale nie chciałabym o tej formie mówić jako o budowanie formy takiej treningowej, tylko jako powrót do ciała mojego, do czucia, także do reagowania na zmieniające się potrzeby. Generalnie jest tak, że ciało troszkę daje nam znać, czy potrzebuje w danym momencie odpuszczenia, czy też wsparcia, więc warto znowu uzyskać wiedzę, jak można dać to samemu, ale kiedy potrzeba, zgłosić się też do gabinetu, aby ktoś poprzez odpowiednio stosowane techniki, czy to osteopatyczne, czy wisceralne, mógł nam jak najbardziej pomóc, również podpowiadając na przykład, jaki rodzaj ćwiczeń może być dla nas na danym etapie korzystny. Mogą to być również pacjentki, które mają bliznę i tutaj mam na myśli wszelkiego rodzaju blizny. Blizny po cięciu cesarskim, blizny po nacięciu krocza, jeśli tak się wydarzyło. Blizny trzeba mobilizować i to jest znowu temat na osobną relację, na osobne nagrania. Panie, które mają już pewne problemy, mogą uzyskać pomoc w zakresie terapii obniżenia narządów miednicy mniejszej, czyli tak zwane obniżenie przedniej, tylnej ściany pochwy, tak? Uczucie luźności, uczucie tego, że nasze mięśnie dna miednicy nie wróciły do swojej formy, że gorzej je czujemy, inaczej. Coś się zmieniło w ich codziennym funkcjonowaniu, przy współżyciu, przy sporcie. Warto jest to sprawdzić, poddać się takiej ocenie funkcjonalnej i potem podziałać w sposób kierowany, aby sobie pomóc. Panie często chcą usprawnić swój brzuszek. Na szczęście teraz nie tylko wizualnie, ale również funkcjonalnie, więc tutaj będzie miejsce na pracę z pacjentkami na przykład z rozejściem mięśni prostych brzucha, choć trzeba pamiętać, że brzuch, który potrzebuje wsparcia, terapii, odpowiednich ćwiczeń, to nie zawsze brzuch wyłącznie z rozejściem, ale też ten aspekt również warto sprawdzić, na przykład przy użyciu USG. Dalsza grupy pacjentek to są panie już w dojrzałym wieku, które wchodzą na przykład w okres menopauzy, ale też obserwują różnego rodzaju zmiany w ciele, do których dochodzi albo przez pewne przeciążenia, które zbieramy przez lata życia, albo też przez stres, o którym w obecnych czasach też bardzo dużo się mówi i on nie jest bez znaczenia dla organizmu kobiety, również pod kątem tych funkcji takich uroginekologicznych.
Także będzie tu miejsce zarówno na profilaktykę, reedukację, czyli nauczenie na nowo, ale też i typową terapię. Na koniec chciałabym też powiedzieć o pacjentkach ogólnie przed operacją i po operacji, ponieważ zabiegi operacyjne mogą być tutaj różne. W moim gabinecie najczęściej spotykam się z operacjami w obrębie jamy brzucha, czyli będą to różnego rodzaju zabiegi także laparoskopowe, ale również laparotomie z różnego rodzaju powodów, na przykład endometrioza. Może to być też operacja przepukliny, plastyka brzucha. Więc tutaj pamiętamy o tym, że zarówno do operacji warto się przygotować, jak i po operacji wdrożyć terapię w odpowiednim momencie. Cudownie by było, aby to było za zgodą lekarza, który operację przeprowadzał. Tak jak widzicie, grupa pacjentek sięga od malutkich dzieci do kobiet naprawdę dojrzałych. I trzeba pamiętać, że na każdym etapie zarówno profilaktyka, jak i terapia może pomóc. To, że pewien problem zadział się już wiele lat wcześniej, nie oznacza, że już z nim nic nie możemy zrobić. Zawsze warto powiedzieć, jaki jest nasz osobisty jako pacjenta cel, problem, z którym przychodzimy, czy przychodzimy po wiedzę, czy przychodzimy po pomoc w naszym bólu. I wspólnie z fizjoterapeutą po odpowiednim, wnikliwym badaniu, czasami również badaniach jakichś dodatkowych czy konsultacjach lekarskich, ustanowić plan terapii, zakres działania. Czy to będzie głównie działanie gabinetowe, czy może szukacie po prostu podpowiedzi, co możecie robić w domu we własnym zakresie. Trzeba rozmawiać o swoich potrzebach i do tego ukierunkować, wybrać odpowiedni sposób postępowania. Pozdrawiam serdecznie i zachęcam, aby pojawić się w gabinecie fizjoterapeuty uroginekologicznego, zwłaszcza jeśli jesteś kobietą, zwłaszcza jeśli jeszcze nigdy nie byłaś. Pozdrawiam.